Szanowni Państwo, jako Fundacja Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu w związku z wpisem redaktora Tomasza Lisa złożymy zawiadomienie do prokuratury dotyczące możliwości popełnienia przestępstwa z artykułu 255 paragraf 2 Kodeksu Karnego. Kto publicznie nawołuje do popełnienia zbrodni, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Komora gazowa to urządzenie do uśmiercania ludzi trującym gazem. Komory gazowe były masowo wykorzystywane przez Niemców podczas II wojny światowej w obozach zagłady i obozach koncentracyjnych. Zamordowano tak setki tysięcy ludzi. Nie powinno być w polskiej przestrzeni publicznej miejsca na odwołania sugerujące możliwość uśmiercenia polityków o odmiennych poglądach. Wpis został opublikowany przez dziennikarza z największymi na portalu Twitter zasięgami.